Pamiętasz tę arabską dziewczynę, która dosłownie płakała diamentami? Ale jak to w ogóle możliwe? Ta dziewczyna opowiedziała światu swoją niesamowitą historię około 15 lat temu. Twierdziła, że kiedy miała 11 lat, płakała z powodu pewnej sytuacji. Ale zamiast zwykłych łez, z jej oczu popłynęły prawdziwe diamenty. W tym czasie naukowcy próbowali badać te diamenty w laboratoriach, ale nie mogli udzielić odpowiedzi na to zjawisko. A sama dziewczyna stała się obiektem badań i sensacyjnych wiadomości. W 2010 roku nagle zaginęła wraz z rodziną, ale 15 lat później pojawiła się ponownie i powiedziała, że została potajemnie zabrana do Ameryki, aby w pełni zbadać swój kod genetyczny. Teraz ta dziewczyna ma 27 lat i nadal płacze diamentami w ten sam sposób. Zastanawiam się, czy te diamentowe łzy mają jakąkolwiek wartość w sensie finansowym. Jak się później okazało, niestety nie są nic warte, a w strukturze mają strukturę najzwyklejszego szkła.